Ma być czerwono-czarny kabel. Jest. Widzicie? Nie będę go tutaj przeplatał. Kurde, dobra. Patrzcie, o ten kabelek się rozchodzi. Magiczny kabelek. Yamaha TT600R. Zobaczcie. Czerwono-czarny. O ten magiczny kabelek się rozchodzi, że tak jak podaje instrukcja, że wtedy Yamaha ma więcej mocy. Coś. Tu Wam zaraz dołączę tą instrukcję. Z tym schematem sobie zobaczycie. Ja tego nie testowałem, bo jak ją kupiłem, to już miałem to rozłączone, także nie mam porównania, co nie, ale widzę, że jest u mnie jest rozłączony. Czyli jest full. Full power. Full power. Elegancko. Także zobaczcie u siebie, jak kogoś to interesuje. W każdym bądź razie o ten magiczny kabelek się rozchodzi.